Pani Bielińska. To jest Koszalińska Spółdzielnia Mieszkaniowa.
Szanowni Państwo, zacznę od tego, że spotkała mnie tu dzisiaj wielka, wielka przykrość, ponieważ przedstawiciel tego samego osiedla co ja, pan o nazwisku pan Hołub, Hummel, przepraszam, bo nie znam tego pana osobiście, bardzo z tej trybuny opluł naszą koszalińską spółdzielnię mieszkaniową. Jest to wspaniała spółdzielnia, zdobywająca bardzo wiele nagród. Mieszkać w Koszalinie w tej, na terenie tej spółdzielni jest zaszczytem. Wobec tego bardzo, tylko powiem Państwu, a kto to jest pan Hołub? Pan Hummel. Nasza spółdzielnia liczy około ośmiu tysięcy członków, a pan Hummel jest przedstawicielem grupki oszołomów, nawet nie dziesięciu osób, jeszcze mniej.
Pani, pani prezes, mam prośbę taką.
Dobrze, ja już to, ten temat kończę.
Mówmy, mówmy. Nie, nie, nie. Proszę, proszę do, do rzeczy.
Wracając do... Chwileczkę. Jego trzeba obrazić. On nas też obraził. Mówią, że ja obrażam ludzi, a pan Hołub mnie nie obraził? Obraził całe, całe moje osiedle, na którym mieszkam od trzydziestu lat. Wracając do ustawy, więc ustawa numer, projekt ustawy numer osiemset dziewiętnaście jest przez nas odrzucona w całości. Szczegółowe uwagi podam do protokołu, natomiast hasłowo się odniosę również do tej ustawy. Żadnej, jestem członkiem, szarym członkiem. Postulujemy pozostawienie swobody funkcjonowania spółdzielni mieszkaniowej w dotychczasowej formie. Pozostawienie swobody wyrobu, wyborów formy zarządzania nieruchomościami spółdzielczymi przez posiadaczy praw do lokali. Postulujemy zaspokojenie potrzeb mieszkaniowych poprzez swobodę wyboru tytułu prawnego do lokalu, na przykład w zakresie praw do lokalu oraz swobody decydowania o członkostwie. I postulujemy możliwość regulacji normami statutowymi podstawowych zasad funkcjonowania spółdzielni mieszkaniowej bądź praw i obowiązków użytków, użytkowników lokali, na przykład w zakresie organizacji walnego zgromadzenia, zasad wyboru i odwoływania członków zarządu oraz kadencyjności organów. Dziękuję uprzejmie.
Bardzo dziękuję. Zapraszam pana Józefa.